ZRK DOM. Jakość i doświadczenie. Zakład Robót Komunikacyjnych DOM w Poznaniu spółka z o.o. działa na rynku kolejarskim nieprzerwanie od 1954 roku. Specjalizujemy się w budowie i utrzymaniu nawierzchni kolejowej. Na swoim koncie mamy wiele realizacji kluczowych dla transportu zbiorowego, w tym fragmenty najważniejszych europejskich korytarzy kolejowych. Podążając za potrzebami rynku, sukcesywnie rozwijamy zakres swojej działalności i dziś oferujemy pełną realizację i modernizację obiektów infrastruktury kolejowej wraz z nadzorem inwestorskim. Wykonywanie trudnych technologicznie robót możliwe jest dzięki doświadczonej, ponad 400-osobowej załodze oraz wykwalifikowanej kadrze inżynierskiej o specjalnościach w branżach torowej, inżynieryjnej oraz elektroenergetycznej. Sprawną realizację zadań ułatwia własna baza nowoczesnych maszyn torowych i sprzętu budowlanego. Posiadamy własne podbijarki torów i rozjazdów, oczyszczarki tłucznia, profilarki tłucznia, dynamiczne stabilizatory toru, zgrzewarki szyn, żurawie kolejowe oraz wózki motorowe. Nasze najnowsze nabytki to uniwersalny ciągnik szynowy typu UCS 4000, samojezdna platforma PLS 4000 czy dwudrogowa mobilna zgrzewarka KCM 007. Portfolio parku maszyn ZRK DOM uzupełniają dwie ultranowoczesne podbijarki torowe renomowanej firmy Plasser & Theuer 093X Dynamic i przeznaczony do podbijania rozjazdów kolejowych Unimat 09 4x4 4S Dynamic. Już dziś planujemy kolejne inwestycje. Naszym atutem jest własny warsztat naprawczy w Zbąszyniu, w którym działa załoga doświadczonych mechaników i konserwatorów. Od niemal 7 dekad przyczyniamy się do rozwoju polskiej kolei, dostosowując parametry infrastruktury kolejowej do międzynarodowych wymogów. Wszystkie prace prowadzimy, zapewniając bezpieczeństwo naszych pracowników oraz respektując zasady poszanowania środowiska naturalnego. ZRK DOM ma dziś silną pozycję na rynku budownictwa kolejowego w Polsce, popartą referencjami i certyfikatami. ZRK DOM. Jakość i doświadczenie. To nas wyróżnia.